To jest pierwszy dzień Kongresu Młodych Osób Konsekrowanych. No i co się dzieje, siostro, opowiedzmy.
No tak, dzieje się, słuchajcie, dzieje. Ludziska z całej Polski zjechali, różne kolory, różne charyzmaty i to jest właśnie to, żeby tu przyjechać, pokonali wiele kilometrów, żebyśmy się razem spotkać mogli, poformować, pomodlić, uwielbić Pana i cieszyć się z powołania. Nawet się rymło, kurczę.
Nawet się rymło. My jako organizujący już jesteśmy tutaj od wczoraj, trochę poprzygotowywaliśmy jakichś pakietów, nasze stanowiska, żeby przyjmować młodych, którzy przyjeżdżają. Siostra miała bardzo ważną funkcję, bo siostra tutaj, a może siostra opowie, czym się siostra zajmowała.
Ale siostra jest medialna, ale ja też jestem medialna. Miałam kamizelkę i byłam parkingową, chciałam powiedzieć. I witałam gości. Bardzo to jest przejmujące zadanie.
Dużo przyjechało takich osób?
Tak, byli troszkę zabłąkani i pomogłam im, gdzie mogą iść.
Byliśmy bardzo dużą grupą. Jak ja wstępowałem do zakonu, to było nas 27 postulantów.
Mhm.
Spaliśmy gdzie się tylko dało, na piętrowych łóżkach, ale byliśmy taką grupą, która wzajemnie siebie mobilizowała i do modlitwy, i do jakiegoś rozwoju, do nauki.
Mhm.
Pamiętam, że dużo rozmawialiśmy właśnie o tym, czym jest powołanie, czym jest nasze kapucyńskie powołanie. To wtedy się te dyskusje rozpoczynały, brat, ojciec.
Mhm. I stanęło w końcu na tym, że jednak warto mówić do, niezależnie od tego, czy ktoś jest po święceniach, czy przed święceniami, właśnie brat, zgadza się.
Brat, tak.
Tak, jutro kolejny dzień, będzie się więcej działo.